'Cause I'm that girl that drive you crazy, but you can't leave me alone. But you're thinking maybe I was supernatural.
No siemanko, w najpyszniejszym miejscu w Malezji. Aktualnie na nasze śniadanie wjeżdża czarna kawa i ciastka, które kupiliśmy sobie właśnie przed chwilą w sklepie. Ogólnie wychodząc tutaj od nas z tego hotelu, zawsze mieliśmy otwarty sklepik. Zawsze, on był otwarty 24 godziny na dobę, poza tym nazywa się Mart 24. Poszedłem po 7 Daysy i co? Zamknięty, więc kupiłem jakieś tutaj przysmaki stąd. Ogólnie rzecz biorąc, to zaraz zobaczymy, bo teraz tak, tu jest jakaś bułka w sezamie. Jedna jest z kwiatem lotosu, więc pół jest dla mnie. A jedna jest z jakimś rabi, nie wiem co to jest rabi, oby to nie było jakieś...
<laughs>
Co to jest?
Ile za to zapłaciłeś?
Ja za to zapłaciłem 11 zł. Za wszystko.
Ale gówno.
A to drugie?
To jest jakiś bez smaku kisiel w sezamie.
Okej. To jest lotus.
Okej, to jest dobre.
A to jest gówno. A na to się zdecydowałem na samym końcu. I do tego jeszcze dwie bułki jajeczne portugalskie, może są smaczniejsze jak te co wczoraj, zobaczymy, więc wjeżdża nasze oryginalne śniadanie. No i zobaczymy co później.
Dobra, próba tych ciastek portugalskich.
Ogólnie to jest egg pastry, czyli takie jak jedliśmy wczoraj, a to jest jakiś cheese i coś tam pachnie jak budyń. No lepsze od tych, co jedliśmy przed chwilą.
No to fajnie. A to drugie, jajeczne?
O, to pachnie jak portugalska pizza. Nie, jednak jajecznica w środku.
Ja tej.
No, smaczne.
Ciastko z jajecznicą.
Nasze śniadanie 11 zł. Słuchajcie, przyszliśmy do knajpy obok naszego guest house'u, bo musieliśmy się wycheckinować, więc jemy bułeczki bao, bo to jest najbezpieczniejsze rozwiązanie. Takie kosztują po 2,50 za sztukę. Ta chyba kosztuje też 2,50, ta kosztuje 5,50. Barbecue pork, pork belly, czyli bekon ze świni i świnia w sosie sojowym. Sprawdzamy.
Dokładeczka. Co wziąłeś?
Nie wiem, to jest pierogi tylko z mięsem i tu jest chyba kawior trochę na górze, a to są z mięsem i z zielonym groszkiem.
Z groszkiem pierogi?
Z mięsem i tu jest groszek na górze.
Fuj.
No jedyne z mięsem były jeszcze z krewetkami, z krabami i z czymś tam.
Dobra. Siedzimy sobie w takiej części wspólnej w naszym hotelu. Montujemy odcinki i cały czas się wachlujemy, bo nasz kolega o tam wpierdacza duriana i tak śmierdzi w całym hotelu, że jest nie do wytrzymania. Po prostu jest smród przeokropny.
On tam wysysa ten owoc w ogóle, to tak śmierdzi, że tego się nie da w ogóle, jest okropne, nie?
Jest strasznie. U nas pora obiadowa i przyszliśmy na burgera, bo w mieście serio nic nie ma.
Jest lipa, a na kolację mamy zamówioną pizzę i butelkę wina albo coli.
Bardzo zdrowo.
Prawdopodobnie wyjeżdżamy jutro do Tajlandii. Staramy się ogarnąć jeszcze nasze dane na telefonie, bo iPhone nam znowu robi problemy z usuwaniem zdjęć i zajmowaniem miejsca jako dane systemowe, co nas zaczyna drażnić. Ale mamy szybki internet, więc może się uda wszystko ogarnąć. Idziemy zobaczyć za chwilę autobus, jak nie, to kupimy go na EasyBooku.
Halo.
Burgery już przyszły, wyglądają ogólnie przekozacko. Mamy nadzieję, że w smaku będą tak samo dobre. Jest i jajo, a ty chciałaś z jajkiem?
Wyglądają legitnie.
Tak, ty chciałaś też specjala z jajkiem.
Mhm.
No to jemy, słuchajcie, nie ma co. Opowiemy wam po jedzeniu, jak było.
<laughs> Ui, mamy bilety.
Kupiliśmy bilety do Hat Yai, do Tajlandii bezpośrednio stąd. 4 godziny droga. Ale najlepsze jest to, że kupiliśmy bilety. Ogólnie na mieście wszystkie bilety kosztowały po 70 RM-ów od osoby, czyli 70 zł. Na EasyBooku było po 55, ale jak jesteście nowymi
Użytkownikami.
użytkownikami aplikacji, to możecie użyć kodu EBMENEW, wtedy macie zniżkę 10%, czyli płacimy 102 RM-y, ale co jest najlepsze, jak już kupiliśmy bilety, na bilecie jest informacja, że przed wejściem do autobusu będą nas kasować 5 zł za ubezpieczenie podróżowania w Tajlandii. To jest mega dziwne, pierwszy raz się z tym spotkaliśmy, no ale to jest 5 zł, więc okej, czyli w tym miejscu odjeżdżamy z Pan Green Mall. Mamy bliziutko 2 minuty z piechotą, więc elo. Idziemy teraz na market.
Kto ma jutro urodziny?
No tak, serio, serio.
Kupujemy wino do Tajlandii.
To winko kosztuje 3 dyszki.
A jak oni nam powiedzą jutro na granicy, że nie możemy wziąć wina, to będziemy musieli po półtorej butelki wypić na tako.
Przecież nikt nie sprawdza buta plecaków.
Na hejna, na Waldka wypijemy.
Albo na Waldka wypijemy. Na Waldemara. Pozdro, Waldek. Jemy kolację. Dzisiaj wjeżdża Pizza Hut.
Słuchajcie, jakim trzeba być takim trochę hipokrytą, nie? No bo powtarzamy wam już od tylu dni, od tylu odcinków, że tutaj jest tak pysznie, a nie jest, naprawdę. Jedliśmy dzisiaj bułeczki bao, które ogólnie tak wjechały raczej na głodnego, więc byliśmy głodni, to zjedliśmy. Później wjechały chińskie pierogi, które też nie były do końca najsmaczniejsze. Połączenie mięsa z rybą nie jest zbytnio eleganckie. No i później był tylko burger i teraz jest pizza. Mamy schłodzonego Mountain Dew. Mamy 3 wina tutaj w plecaku, ale zostawimy je na jutro, bo jutro mam w końcu urodziny. A dzisiaj nie będziemy otwierać. No lipa, no. Opuszczamy to miejsce bardzo niezadowoleni.
Cieszymy się, że wyjeżdżamy już stąd.
Serio. Ryzykujemy dużo, bo mamy wizę 45 dni do Tajlandii i mamy wylot do kolejnego kraju i mamy wizę na styk. Wszystko zależy jutro od celnika. Mamy nadzieję, że dobrze policzy dni na pieczątce. No i że nas wpuszczą i wypuszczą, żeby nam nie odwołali lotu na za miesiąc.
<laughs>
Będzie git, majonez, trzymamy kciuki.
No, Łukasz ma zawsze czarnowictwo.
Ale mamy, słuchajcie, taki plan, mamy tak Tajlandię zorganizowaną, że wam szczęki opadną.
<laughs>
Wy jeszcze tego nie wiecie, ale ja już wiem, że to będzie najpyszniejsze jedzenie na Penang, jakie nas spotkało. Już próbowaliśmy krążków i są mega przepyszne. Więc jemy. Prawdopodobnie życzymy wam dobranoc i sobie do zobaczenia jutro z nowego kraju. No elo, elo. Witamy was z dworca przy centrum handlowym w Penang. Właśnie czekamy jeszcze na dwie osoby i ruszamy do Tajlandii. Ogólnie to jesteśmy trochę ciapy, bo nie sprawdziliśmy, czy zmieniły się jakieś restrykcje wjazdowe. Jedne strony mówią o teście, drugie mówią, że nie, więc jedziemy na ryzyko i sprawdzamy dla was, jak to wygląda na dzień 27 stycznia. Dzisiaj są moje urodziny, więc bardzo się cieszę, że spędzę je w Tajlandii, a nie w Malezji, bo mam ochotę na Pad Thaia, który jest szansa, że nie będzie dostępny w Hat Yai, bo jest tylko w turystycznych miejscowościach, ale liczymy na to, że uda się. Mamy zarezerwowany nocleg, a jedziemy takim oto małym vanem 10-osobowym. Będzie elegancko.
No jakoś tak nie naszła nas wcześniej ochota, żeby się przejść i zobaczyć ten most z bliska, ale mamy okazję przejechać się minivanem w drodze powrotnej. Najdłuższy most w Malezji albo najdłuższy most w Azji. No to jedziemy. <laughs> Ej, stoimy teraz za tym mostem, bo na 8 mieliśmy wyjazd autobusu, było 20 po 8 i nikt nie odbierał telefonu, więc mieliśmy jeszcze dwóch klientów, na którym czekaliśmy, ale nie przyjechali, więc kierowca wsiadł i pojechaliśmy. Wydzwaniali i prosili teraz, żeby na nich poczekać, oni taksówką dojadą do busa. No i stoimy i czekamy na nich już 15 minut, oni nadal nie przyjeżdżają. Ja to bym na miejscu tego kierowcy w ogóle nie stawał. Jest rozkład jazdy 8 i dzida, bo tak samo co my możemy powiedzieć, że my teraz stoimy, już marnujemy, jest dosłownie 8:40, o 8 miał być wyjazd stąd. No i co? I czekamy cały czas, więc ja jestem też niezadowolony, to jest ich wina. Jesteśmy na stacji 25 km od granicy. To już nas pan pospiesza, żebyśmy wsiadali, więc nie ma wyjścia, jedziemy do Tajlandii. Na razie droga jest spoko, tylko trochę zimno w autobusie. O, i trzask. A okazało się jednak, że... Kurde, za wysoki jest. Okazało się jednak, że przypałowcy, którzy się spóźnili na nasz autobus, to żółtki. Jesteśmy przed granicą na takim punkcie z toaletami i ze sklepami duty free. No i taka sytuacja, że kierowca chciał od nas paszporty. Ja słyszałem o jakichś takich akcjach, że kierowca bierze wasze paszporty na granicy, później wam oddaje, ale każe wam zapłacić jakąś kasę. Więc poszedłem z nim typowo do tego biura, do którego idziemy i on tam wziął te kartki do wypisania, tylko takie, wiecie, tam co są TM6 chyba. One są ogólnie za darmo dostępne na granicy, więc za nie się nic nie płaci. I on do mnie mówi, że 100 batów. Ja mam tylko tyle na bilecie napisane, jak kupiliśmy już bilet, że mamy zapłacić za jakieś ubezpieczenie podróżne do Tajlandii wjazdowe, które wynosi 5 myrów, czyli 5 zł. On krzyknął stówkę, czyli 200 od łba. No i zobaczymy, jak to się potoczy, ale nie mam zamiaru mu nic płacić, więc idę obczaić, bo właśnie wraca po paszporty.
Ale kombinację, musimy wysiąść z busa, przejść, żeby zeskanowali nam plecaki, podbić paszporty.
Plecaki. No i się okazało, że musieliśmy zapłacić po 13 zł ekstra za ubezpieczenie na pasażera, ale to jeszcze wam opowiemy szczegóły na miejscu, bo jest tutaj nie wolno nagrywać.
Tutaj. Tu, tu, tu. <laughs> Welcome to Thailand.
Okazało się, że do przekroczenia granicy potrzebne jest ubezpieczenie wykupione w tajskiej ubezpieczalni na osobę, która podróżuje w miniwanie. Ogólnie rzecz biorąc, cena była napisana na bilecie 5 zł, natomiast po wzroście cen musieliśmy zapłacić 13 zł od głowy i nie było innej opcji. Mogliśmy wysiąść z minivana i po prostu z niego zrezygnować, więc podstawieni pod ścianę zapłaciliśmy, ale bierzcie to pod uwagę i pytajcie się przed wejściem do autobusu, dlatego że podejrzewam, że można tego uniknąć, ale jak jesteście już w trasie, to co możecie zrobić? Nikt nie chce wysiadać przed granicą.
Ale akcja, ja pierdaczę.
No. Trochę sprawdzają ogólnie, wam powiem, bo mieliśmy mnóstwo pytań, bo jesteśmy już trzeci raz w Tajlandii w ciągu pół roku, ale od 1 stycznia kasuje wam się całkowicie licznik wjazdowy, wizowy, więc normalnie jesteśmy liczeni od pierwszego razu, ale pani trochę nie odpowiadało. No i powiedziała nam, że tam musimy pouzupełniać wszystkie bilety, musieliśmy pokazać dokładne adresy.
Czekaj.
No i, ale wjechaliśmy, mamy do 12 marca wizę, więc jak nam się nie opóźni lot, to wszystko będzie git majonez.
To dobra, otwieraj tego winiacza. W ogóle z tego całego stresu i miliona pytań, jakie zadawali, zapomniałam o tym, że wyczytaliśmy dzisiaj rano na angielskiej stronie, że potrzebny jest nam test.
Trzeba kupić lód.
Z tego stresu wszystko zapomniałam o tym.
Ale nikt o nic nie pytał ogólnie, nie?
No, nic nie pytali. O, jeśli chodzi o Dawida.
No, dobra, no to co?
Ja pierdykam, weź otwórz już to wino z tego stresu.
Zobaczcie, jak jadą. Pan ją pcha, bo jej się paliwo skończyło. O, odpaliła. Nie, pchają dalej.
Pierwszy posiłek w Tajlandii. Roti z bananem i z czekoladą.
Stwierdzam, że pani go za mało obsmażyła, ale zjem, bo jestem bardzo głodny. Szukamy pad kapao na świeżo robionego, bo już spotkaliśmy dwie knajpy, które mają, ale mają przygotowane z rana takie wielkie tace i
Lipa.
chcemy zjeść na świeżo.
Wylądowaliśmy na markecie. Jemy jajem pad kapao, czyli ryż z bazylią i mięsem i do tego jajko. A Łukasz wziął ryż z czym?
To jest kurczak curry w jakimś sosie takim lekko cytrynowym. Do tego omlet.
Za dwa dania 60 batów.
Zimne, ale bardzo smaczne.
Po tej naszej przekąsce idziemy teraz do hotelu i po drodze sprzedawali lód. Więc powiedzieliśmy, że chcemy trochę. To dla Tajów jest trochę. Mamy 5 kilo dodatkowo lodu za 3 zł i musimy dźwigać.
Za 3 złote.
<laughs> Kurde, tak idziemy, idziemy bez tego internetu. Się trochę pogubiliśmy. Dygamy to 5 kilo lodu.
Ale kupiliśmy banany, ale tyle jedzenia, co widzieliśmy po drodze pysznego, że aż nam ślinka kapie.
Jeszcze banany dokupiliśmy.
Ale pierw musimy zrzucić plecaki i wypić wino urodzinowe. Później drugie, trzecie i pójść coś zjeść.
<laughs> Ale jest ciężko. Najgorsze jest to chodzenie z tymi plecakami.
Co prawda odcinek jest trochę później, jak moje urodziny. Dzisiaj 27 stycznia, ale gdyby ktoś miał ochotę postawić mi urodzinowe piwo, to możecie wejść na buycoffee.to/stritchannel. Jednorazowa wpłata 5 zł, a dla mnie zimne piwko.
Wjeżdża kawa z woreczka.
No fajnie, słuchajcie, muszę powiedzieć, że jeżeli
A ja sobie wejdę tam, pani mnie zaprasza. <laughs> Patrzcie, pan jak elegancko robi.
ถ่ายวิดีโอ
Łukasz ma dzisiaj urodziny, więc szaleje.
spacer tam na ulicy i rozlewa na podłogę. <laughs>
Uhu.
Nie.
เขาน่าจะสั่งชาเย็นด้วยนะ
Elegancko, złapała powietrze, jest taka bąbelkowa.
ปีชา ไทย
Super, super.
No słuchajcie, zobaczcie, jak ta kawa wygląda. Jest tak duża jak głowa. Masakra. Ja myślałem, że pani tutaj daje, wzięła worek z lodem i będzie tam rzucać do kubeczka czy coś. A to był cały worek lodu do kawy. Kawa jest mega intensywnie słodka. A my jesteśmy na ulicy, którą przechodziliśmy poprzednio i wszyscy się na nas patrzą, bo tu nie ma w ogóle białych ludzi. Masakra. Zaraz, bo przejeżdżają, zejdźmy na bok. No co, idziemy ogólnie poszukać jakiegoś miejsca dzisiaj na kolację, ale jest tak dużo street foodu. Mamy nadzieję, że nie zamykają się zbyt wcześnie. No i chcieliśmy jeszcze zobaczyć, czy są gdzieś tutaj koła do pływania. Nie chcielibyśmy ich szukać w turystycznej miejscowości, tracić czasu, wolelibyśmy kupić sobie tutaj na miejscu. Będziemy szukać. Zobaczcie, jakie można urodzinowe ciastko sobie kupić. Przepyszne. No ale my mamy, tu jest pizza w ogóle po 15 za kawałek. Ale my jesteśmy tak najedzeni na razie. Na razie robimy research.
I bez sensu.
Na razie chodzimy, robimy research, idziemy po olejek do komary.
Ale tak się zastanawiamy.
7-Eleven. Kurde.
Penang dostało miano najlepszej miejscowości z jedzeniem. My jesteśmy tutaj i nie wiemy, co mamy zjeść, bo jest tyle pysznych rzeczy.
Ta ulica bije, to jedna ulica w Hat Yai bije na głowę całe Penang.
<laughs>
Wiecie, że jesteśmy w Tajlandii już trzeci raz w tym roku i w sumie łącznie około 60 dni. Jeszcze nie zjedliśmy mango sticky rice i to będzie dzisiaj pierwsze. Pani obiera nam całe nowe mango. I do tego jest ten wspaniały słodki ryż z zielonym, więc też spoko, jak czambol wygląda trochę.
Jest w ogóle zielony. Patrzcie na to. Elegancko.
Piękności. No to jemy.
A ciekawe, dlaczego jest zielony, co dodaje pani.
A jest też wersja z niebieskim ryżem, ale nie u pani. Jedliśmy z niebieskim kiedyś, jest farbowane kwiatem. Bardzo spoko. To jest ten zielony kolor, to jest kolor tej rośliny, którą pani robiła naleśniki zielone w Pai.
A, no tak.
Superancko.
No, no, no.
It's fine.
Yes, no.
I open now.
Go back, back.
Okay, maybe back better.
<laughs>
I
Było mleko, nie ma mleka.
It's no problem.
Yes and no problem.
Okay, thank you very much. Ale zrobiłem laksę, zobaczcie, jak to wygląda.
Ale laksa.
<laughs> Słuchajcie, cieszymy się, jakbyśmy pierwszy raz przyjechali do Tajlandii. W takim miejscu jeszcze nie byliśmy. Jest tutaj tak mało turystycznie, że ludzie, jadąc na skuterach, zatrzymują się, żeby nam powiedzieć hello. Zobaczcie, co robią chłopaki. I to są i starsi, i młodsi, wszyscy się do nas uśmiechają. Nie ma tu w ogóle białasów. To jest chyba ostatnie miasto, w którym można spotkać białych. Zazwyczaj wszyscy samolotami. No a my, jak to na cebulę przystało, po taniości jutro pociągiem. Ale bardzo nam się podoba. Szukamy jakiejś miejscówki, żeby zjeść mango sticky rice. No i będziemy szukać cały czas tego koła, o którym wspominałem. Ale są mega, mega tanie rzeczy. Naprawdę ja jestem pod wrażeniem, jak tanio jest tutaj. Ceny są porównywalne do Chiang Maia, nawet jest troszeczkę taniej. Kokosy można kupić taniej, owoce taniej. Jedzenie w podobnych cenach. Super. No i w takich pięknych okolicznościach tajskiej ulicy będziemy jedli sobie najpyszniejszy deser w Tajlandii, czyli mango sticky rice. Fajnie jest. A tam, słuchajcie, po drugiej stronie ulicy jest owoc, którego widzimy pierwszy raz, ale wiemy, co to jest. Ja wam przybliżę, ale może w następnym ujęciu pokażemy go z bliska, bo mamy zamiar go kupić, jeżeli nie będzie miał wystrzałowej ceny. Zobaczcie, co to jest. To jest żółty dragon fruit, rozumiecie to? Wow.
I Wietnam.
Dobra, to
Vietnam.
Wietnam city what?
ten żółty dragon fruit kosztuje 80 batów za kilogram.
Hanoi, Ho Chi Minh, Saigon.
Bierzemy jednego na spróbowanie.
I don't know.
I don't know.
I don't know.
Weźmiemy jednego, jest drogi ogólnie, bo 10 zł za kilogram.
I say from
Ale jednego spróbujemy. Normalnie za 45 batów kupicie dragon fruita, a te są za 80.
Ratburi province. Peter, I say from Ratburi province. Ratburi province.
Okej.
W ogóle wypasione mają te targi. Tutaj są takie owoce, one trochę smakują jak jabłka, ale w środku mają inną konsystencję. Truskawki mają za 25, za taki malutki pojemniczek. Zielone mango, winogrono, mandarynki. O, tego owoca to ja nie znam. Jabłka żółte, mango.
I know Thailand four times.
I tego też nie znam.
Four times in Thailand.
No, bardzo fajny market.
No?
นี่ทูลัส
Łukasz ma dzisiaj urodziny, więc
Okej.
ทูลัส
próbuje szczęścia.
Aha.
อันนี้ number one winner
I zagramy w loterii.
Okej.
อันนี้
Wow. Jakieś liczby, 27, żeby było.
Wybieranko.
Szukamy z liczbą 27, 17 moje imieniny. Dzisiaj 27, 34, 32.
Tu jest 2, 6, 7.
Tu jest.
Okej. This one?
This.
27 นะ อ้าว
Aha. Me 27 birthday.
โอ เค five นี่ 500 นะ 500 if you go
<laughs> Trzymajcie kciuki. 1 lutego losowanie. I za taki kupon płacimy stówkę.
Czyli 12, 13 zł na dzień dzisiejszy. Tu jest 80 niby napisane, że się płaci, ale ja widziałem, że...
1, 2, 3, 4
Okej.
Thank you.
โอเค thank you.
Thank you.
Kopunka. Może się uda wygrać. Będziesz milionerem.
6 milionów batów to jest prawie milion złotych. Nie mało. Okej.
Jak to na meliniarza urodzinowego przystało.
Najlepsza podróżna zabawka. Lodówka z Arli.
Dzięki mama za prezent.
Jeszcze ludzi. O dziewczyno, prawie zamarzło te wino.
O, ale lodowate. Także wino przelaliśmy do plastikowej butelki. Tak sobie chodzimy po mieście.
Słuchajcie, jak wygram w Totolotka szóstkę w Tajlandii, to pewnie mi nie wypłacą nagrody.
Pewnie nie.
Może będę za dużo teraz taplał, ale jak ktoś chce posłuchać, to kiedyś była taka przygoda, że autostopowicz podróżnik z Polski, młody chłopak, pojechał bodajże chyba do Chin i w Chinach była loteria w chipsach i wygrał główną nagrodę nowego jeepa i nie dali mu tego jeepa, dali mu równowartość nagrody w granicach 1000 złotych, a jeep był warty jakieś 150 koła.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Urodzinki. Jeszcze pani nam drineczka przyniosła z Afriko.
Elegancko.
Hello.
Patrz, żywe te leżą.
O Jezu, węże?
Żywe to są.
O Boże. O Jezu, to są te gekony takie duże. Ale ogromniaste. Ja się boję podejść bliżej.
Niech się przytulają. Ale patrz, te są eleganckie jaszczury. Idziemy za dźwiękami bębnów. Prawdopodobnie tańczą znowu smoki, ale jest mega fajna atmosfera tutaj. Wbijamy.
Piżamki! Szybkie doładowanie Red Bullem.
Za złotówkę i jedziemy dalej na market. Bardzo fajna miejscowość tutaj jest. Polecamy Hat Yai.
Zdrówko.
'Cause I'm that girl that drive you crazy, but you can't leave me alone. But you're thinking maybe I was supernatural, put you under spells or look into a crystal ball. I'm not like these other girls at all. I'm the type that girl that make you forget that you got a type that make you.
Do kolacji. Okej. Pad thai z krewetkami. I do tego mamy warzywa. I za taką porcję płacimy 80 batów.
Czyli 10 zł.
Yummy! Hi, hi.
Hihi. Jesteśmy na ulicy na...
No.
Jesteśmy aktualnie na ulicy, na której jest nasz hotel Guest House. Kupiliśmy sobie jedzenie na wynos, mamy jakieś tam pączki, które pani usmażyła wcześniej, bo ogólnie już jest tak mało tego jedzenia na ulicy.
Bo już jest Późno, no.
Nie kupowaliśmy w tym dużym centrum za wiele, dlatego że ceny były dużo wyższe i jakość jedzenia też nie jest jakaś taka ekstra fajna, smaczna. Chociaż pad thai był elegancki, no ale był drogi, bo normalnie cena za pad thaia to jest 40-50, tam było 80, ale był pyszny.
Pyszny był. No.
Kupiliśmy jeszcze sobie kurczaki KFC, ale nie z KFC, tylko od takiej pani, która je nam podgrzała. Do tego mamy ryż, sosik. Elegancko w ogóle wiesz, że ona do ryżu dorzuciła jeszcze smażoną cebulkę z góry. Trzeba uważać na zęby.
Uuu, to picobello. Oj.
No i słuchajcie, w ogóle miasto...
Oj, cicho.
O, te psy.
Oj, cicho.
Ogólnie miasto Hat Yai bardzo nam się spodobało. Wiemy, że stęskniliśmy się za Tajlandem, mamy trochę takie spaczone wyobrażenie, ale naprawdę no, mega fajnie. Bezpiecznie przede wszystkim, duża interakcja z ludźmi, tanio. No i co jeszcze?
Dużo jedzonka jest w czym wybierać.
Dużo, no. I ceny dla lokalsów Sylwia sobie kupiła dzisiaj na prezent na moje urodziny torebkę, za którą ogólnie naszym zdaniem dała mega mało, bo jakieś niecałe 6 dyszek. U nas taka torebka 3 stówki, więc słuchajcie, nawet na zakupy warto tu przyjechać, bo ceny są dla lokalsów.
No.
Nie ma w ogóle turystów. Ja widziałem jedną parę, która dzisiaj wyjeżdżała, szła na pociąg, jak przyjechaliśmy, i jedną parę na markecie widziałem białych. I to wszystko.
I w ogóle ceny ciuchów też są bardzo niskie. Nie wiem, jakieś spodnie po stówce, spodenki też po stówce, koszulki 150.
Taniej jak w Bangkoku.
Spoko, spoko ceny.
Elegancko. Dobra, to słuchajcie, jeszcze wam odpalamy jeszcze świeczkę i pijemy butelkę wina, idziemy spać. Od 15 minut próbujemy otworzyć drzwi. Szarpaliśmy za te garażowe, nie działają. Tutaj są dwa klucze, jeden działa, w sensie pasuje, ale nie chce się otworzyć. Pani powiedziała, że wejdzie za chwilę, bo dzwoniliśmy na jeden numer, na drugi, na trzeci. Za trzecim razem odebrała, ale na normalny telefon komórkowy. No i powiedziała, że zejdzie, więc czekamy, oby zeszła.
Najgorsze jest to, że mamy ciepłe jedzenie i wszystko nam stygnie.
No, to nic.
Przez to, że no, tajski klimat idzie po nim.
Jest pozytywnie.